Ho, ho, ho!
Beben, dobry wieczór. Zapraszam na mój kanał, subskrybujcie. Łobaben. Zapraszam, zapraszam wszystkich tego typu. Co dzisiaj będę robił? No, mam ochotę, wiecie na co? Wow. No właśnie. No teraz zobaczycie, na co mam ochotę. Zapraszam, zapraszam. A przemyśleliście, ee, wzięliście do głowy sobie, przemyśleliście fakty, które wam powiedziałem, czy jeszcze tak nie mrawo? No ja i tak wiem, że i tak, i tak będziecie mieli to w dupie. No, no dobra, no wasza sprawa, wasza broszka, nie moja. Ja się już przejmować tym wszystkim nie będę, wręcz przeciwnie. Tak jak mówiłem, moje zdanie jakie jest zdanie i zdanie nie zmienię. Abs- absolutnie w sprawie płyt. Widzowie, trudno się mówi, no sami sobie jakby mm, dołożyliście, jak się mówi, trzy grosze, które no <clears throat> sami sobie do tego jakby mm, daliście sobie kopniaka w dupę. Już tyle razy wam tłumaczę, nie zaczynajcie, nie zaczynajcie, a wy swoje i swoje. No i, no i co z tego wychodzi? Z waszej mądrości to wszystko. No właśnie, wyszło jak wyszło, czyli wyszło jak gówno. Mówiłem, mówiłem wam, że po prostu przyjdzie taki czas, że no ja po prostu oleję wasze zacianki, wasze jakieś pierdółki tego typu. Trudno, no. Miejcie wnesy do wszystkich, ale kurwa nie do mnie, ani kurwa do kogo. To po prostu sami jesteście winni tego wszystkiego. Ja już tyle razy tłumaczyłem wam.
Nie rozumiecie, ja się przejmować wami nie będę. No po prostu daliście tak dupy, że no, no po prostu no, ja, ja nie będę jakby to, widzowie, do tego tematu jakby mm, do tego tematu narzucał, bo to nie ma sensu. Po prostu jesteście jakby sami winni tego wszystkiego. Ja powiedziałem krótko. Chcecie w chuje grać dalej, to grajcie dalej. Ja powiedziałem krótko. Nie rozumiecie po polsku, tak mówiłem wcześniej na filmie, tego, że jesteście kurwa najmądrzejsi na świecie, inne rzeczy, że tego to zadałem wam proste, logiczne pytanie, to po jego grzyba mieszkacie u rodziców na Gonóżku. Ja nie mówię o modach swoich, bo to nie na tym polega, no, o modach, bo o modach to nigdy nie powiem złego, bo ja do modów nie mam pretensji zbytnio znam, ale po prostu was, widzów, którzy no, w życiu osiągnęli dnem. Chcieliście pokazać wszystkim dookoła inne rzeczy. No i co wyszło z tego? Powiedzcie sami. No, co z tego wyszło? Chryja. Ja już tyle razy tłumaczyłem. Nie znacie mnie, a naprawdę takie bzdety gadacie. Ja nie mówię o wykopki z tego bonzo, bo to są szuje, frajerzy, Discordy też są frajerami, szuje. Ja o ogólnym temacie mówię, o ogólnym te, temacie, że no po prostu dajecie dupy z każdej strony. Po prostu. Po prostu, no. No taka jest no jakby e, moje zdanie na ten temat, widzowie. Ja powiedziałem, nie umiecie doszanować, nie umiecie nic w życiu osiągnąć, tylko umiecie plotkować inne rzeczy. No to przepraszam bardzo, ja karmić frajerów nie będę. Po prostu, no i tak się kończą głupie wasze zabawy.
Ja już tyle razy tłumaczyłem wam. Chcecie wojnę, róbcie dalej, ale i tak przegrywacie w różnych momentach. No ale cóż, no jak wy tak podchodzicie jakoś dziwnie do tematów związanych z życiem wziętego, dlatego zadałem wam takie proste pytanie. Po jego chuja jesteście kurwa na ganuszku rodziców? Jak wszystko kurwa wiecie od A do Z. Mhm. Zadałem wam proste pytanie, a wy nie umiecie na to odpowiedzieć. Widzicie, czekałem na płyty dla modów, którzy odbiorą. Nie widzicie, a wy absolutnie nie dostajecie. Zobaczcie, co straciliście. Ale cóż, byliście tacy na mądrzejsi, wszystko widzieliście. I co z tego wyszło z waszej mądrości? Nic. Upodliście się, wręcz przeciwnie, pokazaliście, że w życiu jesteście frajerami i to stuprocentowo. No i, no i kto tutaj jakby mm, dostał kosza? Ja czy wy? Co? Na razie to wy dostaliście kosza. A mówiłem. A mówiłem, że przyjdzie taki czas, że dostaniecie kosza. Nie wierzyliście, myśleliście, że ja żartuję.
No i co wyszło? Znowu na moje. A jutro są Mikołajki. Miałem plany, żebyście dostali tydzień przed Mikołajkami. Osoby, które już dostały, to dostały, reszta czeka w kolejce, które osobiście odbiorą u nas osobiście, a wy możecie, jak się mówi, kropnąć mnie w cztery litery i iść do rodziców se popłakać się. Na to was tylko stać po prostu. Wiem, przykre i naturalne. No ale, jak się mówi, nie rozumieliście, wręcz przeciwnie, pokazywaliście z każdej strony, że jesteście od wszystkich mądrzejsi. No to macie jak macie. Ja powiedziałem, ja się bawić z wami nie będę, ani nic. Chcieliście wojnę, chcieliście zadrzeć Tiger Bonzo, legendy internetu, a was kropnąłem. A ja was kropnąłem. No i kto jest znowu górą? Zaraz polecicie do Bodiego, wysłać donaty, wysyłajcie mu to tam, mi to, jak się mówi, rybka. Krzywdy nie robicie, tylko sobie robicie. No prosto, no ja, ja się wami nie będę przejmować, ani nic, po prostu ja powiedziałem krótko, że wy w chuja gracie, to chuja macie, jak się mówi. Prosto. Tak to jest. Ta wasza mądrość poszła w pizdu. Jak się czujecie? Ja nie mówię o modach, bo moi modzi zawsze są docenieni i zawsze u mnie plusują, ale wy, jako ludzie, jako frajerzy, Widzicie? Co straciliście na lepszego? Ale cóż, jak się mówi, już to jest nie moja sprawa, wręcz przeciwnie, wasza sprawa. Ja tam się wami nie przejmuję, wręcz przeciwnie się śmieję i będę się śmiał. Aż do śmierci. Po prostu. Ale cóż. Chcieliście najlepiej pokazać, że jesteście najlepsi, a są jesteście chujami i frajerami. No. Cóż, sami sobie do tego doczyniliście. Ale cóż, co się będę bujał z wami? Ja powiedziałem, nie chcieliście rozumieć, byliście na mądrzejsi wszystkiego. Wszystko wie, wiecie, dokładnie, o Jezu. No i co? Z waszej rzekomej wiadomości wyszło? No. No słucham. Teraz i kurwa ja nie macie jak pizdy? Cóż, zatkało was kakao w pizdu. Ja się z tego śmieję. Ale cóż, ja się mówi. Nie moje życie, nie moja broszka. Chcieliście tak, to macie tak, jak chcieliście sami. I nie miejcie pretensji, tylko miejcie do siebie, bo ja zawsze staram się od siebie coś dawać, a wy miejcie na to wyjebane. No to macie dalej wyjebane, to miejcie dalej. Róbcie dalej. Róbcie sobie pod górkę jako frajerzy. Tak jak w więzieniu robicie z siebie frajerów. Proste, proste, strzelacie sobie w łeb. Tego typu.
Merry Christmas!
Sleigh bells jingling, ring, ting a ting a ling. Come on.